Jestem w Urzędzie Miasta, ze mną pan prezydent Ostrołęki Paweł Niewiadomski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor.
Za chwilę nowy rok szkolny, dlatego dzisiejsza rozmowa pozostanie w kręgu spraw oświatowych. I od razu moje pierwsze pytanie. Czy nasze szkoły ostrołęckie są przygotowane na nowy rok szkolny i czy wprowadzono jakieś istotne zmiany w ich funkcjonowaniu?
Jeżeli chodzi o nowy rok szkolny, to wszystkie placówki oświatowe w mieście są przygotowane zarówno pod względem lokalowym, jak i funkcjonalnym. Jeżeli tak mogę powiedzieć, to pokrótce okres wakacyjny jest takim czasem drobnych prac remontowych, które zostały przeprowadzone w szkołach. Też są planowane większe. Natomiast taka najbardziej ważny remont, który się odbył, to remont sali gimnastycznej przy szkole podstawowej numer 1. Sala przeszła bardzo dużą metamorfozę. No, z tego co wiem, ostatni taki poważny remont był przeprowadzony 30 lat temu, więc myślę, że uczniowie szkoły podstawowej numer 1 będą zadowoleni. Jeżeli chodzi o funkcjonowanie placówek oświatowych, to większe zmiany nie nastąpiły. Jeżeli chodzi o funkcjonowanie przedszkoli, to one nadal funkcjonują w tych placówkach, w których dotychczas funkcjonowały, choć też będą planowane zmiany. Tak naprawdę zostały wybrani nowych dwóch dyrektorów przedszkoli, w związku z tym, że zakończyła się poprzednia kadencja, natomiast ci dyrektorzy nie przystąpili ponownie do konkursu, więc tutaj nastąpiły zmiany. Jeżeli chodzi o szkoły podstawowe, to tutaj żadnych zmian w funkcjonowaniu nie zaszły. Jeżeli chodzi o szkoły ponadpodstawowe, to tutaj, jeżeli o funkcjonowanie, to skutek niżu demograficznego, jak również reformy sprzed kilku lat spowodował, że w tym roku nabór do szkół ponadpodstawowych był mniejszy. Biorąc porównanie rok do roku, w tamtym roku chętnych było do rekrutacji 1700 osób, w tym roku ponad 800, więc nastąpiła spadek tej liczby kandydatów, co w konsekwencji wiązało się z tym, że zostało utworzonych tylko 29 oddziałów w szkołach ponadpodstawowych. Tak jak powiedziałem, jest to skutek reformy sprzed kilku lat, gdzie sześciolatki poszły wcześniej do szkoły i w związku z tym mamy w tym roku taką lukę, która skutkuje tym, że no, tych dzieci jest mniej w szkołach ponadpodstawowych, ale mamy nadzieję, że już w przyszłym roku tych oddziałów powstanie więcej, z uwagi na to, że już będzie ten rocznik tak jakby pełny, już nie będzie tej luki. Jeżeli chodzi o zmiany Jeżeli chodzi o kadrę kierowniczą, to tutaj też nastąpi zmiana na stanowisku dyrektora w trzecim liceum ogólnokształcącym.
Jeśli chodzi o kadrę właśnie, o której Pan przed chwilą wspomniał, czy w ostrołęckich szkołach brakuje nauczycieli? Jeśli brakuje, to jakich przedmiotów?
Jeżeli chodzi o braki kadrowe tych nauczycieli przedmiotów, to tutaj nie ma takiego problemu. Dyrektorzy, ja też wychodzę z założenia, że tutaj jest bardzo duża autonomia dyrektorów w podejmowaniu decyzji w zakresie zatrudnienia, więc na bieżąco te braki są uzupełniane. Jeżeli też mamy takie sytuacje, że któremuś z nauczycieli brakuje godzin, tak, to na przykład staramy się uzupełnić godzinami w innej placówce oświatowej, żeby te pensum było zapewnione. I tutaj też bardzo ważna rzecz, że tak naprawdę z punktu widzenia funkcjonowania placówek najbardziej potrzebnymi nauczycielami są, czy też specjalistami potrzebni są psycholodzy i głównie w przedszkolach, bo jeżeli chodzi o szkoły podstawowe i szkoły ponadpodstawowe, to ta opieka jest zapewniona, natomiast jeżeli chodzi o przedszkola, to do tej pory było tak, że taki psycholog miał za zadanie opiekować się całą grupą, więc no, trudno uznać to za bardzo efektywne i też wiem, że dyrektorzy mieli problemy z znalezieniem takiego psychologa, dlatego podjąłem też decyzję, że od tego nowego roku szkolnego ci psycholodzy zostaną tak jakby wyjęci z tej grupy i po prostu będą prowadziły takie spotkania indywidualne z dziećmi, no bo to jest tak naprawdę sens funkcjonowania takiego psychologa i uważam, że taka praca indywidualna, bądź też w malutkich grupach przyniesie większe efekty, a też z informacji, które posiadam, nie każda osoba, każdy psycholog, który chciałby pracować w przedszkolu, no, chce pracować z grupą, bo też nie jest idea pracy psychologa z grupą, bo trudno też takiemu, aby taki psycholog poświęcił uwagę konkretnie wybranej dziecku, jeżeli musi tak jakby tutaj ten czas spędzać z całą grupą, więc to jest taka zmiana, która myślę, że też zmieni troszeczkę perspektywę tych psychologów i będą chcieli oni jednak podjąć pracę w przedszkolu.
Tutaj wyprzedził Pan troszkę moje następne pytanie, bo chciałam zapytać właśnie o psychologów. Czy w Ostrołęce w każdej szkole jest psycholog? Bo wobec dzisiejszych problemów dzieci i młodzieży, takiej właśnie natury psychicznej, pojawiają się depresje, inne problemy. Czy taki psycholog będzie dostępny w każdej szkole? I czy nasze dzieci, nasza młodzież mają inne wsparcie w takich placówkach?
Ja generalnie Tutaj temat, o którym poruszyła pani redaktor, czyli kwestia tego zapewnienia pomocy psychologicznej dzieciom jest bardzo ważna. Ja też jestem bardzo wrażliwy na takie kwestie związane z taką pomocą i tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o szkoły podstawowe i ponadpodstawowe, to ten psycholog jest zapewniony, ta pomoc jest świadczona i myślę, że jeżeli dziecko zwróci się z prośbą o pomoc, to czy wychowawca, czy właśnie psycholog szkolny takiej osobie pomoże. Nie będzie sytuacji, że dziecko pozostanie samo sobie bez takiej pomocy. Tak jak powiedziałem, pracujemy nad nową formułą pracy psychologa w przedszkolach i też mam nadzieję, że tutaj te braki kadrowe, bo w niektórych przedszkolach są zatrudnieni psycholodzy, niemniej jednak no, chcemy, żeby wszystkie przedszkola tego psychologa miały. Oprócz tego, jeżeli dziecko potrzebuje pomocy psychologicznej, to warto wspomnieć o poradni psychologiczno-pedagogicznej, która funkcjonuje w naszym mieście, która też świadczy właśnie taką pomoc dzieciom, więc tak jak powiedziałem, miasto Ostrołęka stoi tutaj na stanowisku i też jako priorytet uważa, że to zdrowie psychiczne dzieci jest bardzo ważne, bo tak jak słusznie pani redaktor zauważyła, w ostatnich latach no, nastąpił ten problem w związku właśnie z problemami emocjonalnymi małych dzieci, coraz mniejsze dzieci mają te problemy, które mają różne podłoże, a myślę, że czasami też właśnie szkoła jest tym miejscem, gdzie dziecko to znajduje tą pomoc tak naprawdę, więc tutaj ja też uwrażliwiam dyrektorów szkół, nauczycieli właśnie, żeby tej pomocy właśnie tym uczniom udzielali.
A wróćmy do spraw kadrowych. My mieliśmy wiele sygnałów <clears throat> od mieszkańców, że młodym nauczycielom bardzo trudno jest dostać się do naszych szkół. To nie tylko problem Ostrołęki, ale też powiatu. I tutaj pojawiają się takie zarzuty, że bardzo często do szkoły można się dostać tylko po znajomości, że trzeba mieć dobre plecy. Jak pan postrzega ten, czy w ogóle taki problem pan zauważył w Ostrołęce?
To znaczy, ja generalnie jestem zwolennikiem pewnych zmian i ewolucji, które zachodzą w oświacie. Jeżeli ktoś z nauczycieli osiągnął już wiek emerytalny, to powinien na tę emeryturę się udać, bo też naturalną koleją rzeczy jest, że mamy młodych nauczycieli i też wiem, że bardzo ambitnych, których tak jakby sposób nauczania i kreatywność działania sprawia, że oni tą ofertę edukacyjną, którą przekazują uczniom, no jest zdecydowanie lepsza, tak, niż jakieś tam stare wyuczone schematy. Więc ja generalnie też tutaj pozostawiam dużą autonomię dyrektorom szkół, jeżeli chodzi o podjęcie zatrudnienia. I ja jestem też właśnie tym gorącym zwolennikiem tej zmiany pokoleniowej, która powinna następować w oświacie, więc Też zawsze, bo też się mówi, że no młody człowiek, młody nauczyciel gdzieś tego doświadczenia musi nabyć, tak? No nie ma innej możliwości, jak tylko właśnie ta naturalna wymiana kadry pedagogicznej. Ja myślę, że w Ostrołęce tego problemu jako takiego nie ma, niemniej jednak ja jestem, tak jak powiedziałem, zwolennikiem tego, żeby ta młoda kadra też miała szansę się rozwijać w Ostrołęce, bo też, no nie ukrywajmy, zawód nauczyciela jest nauczycielem trudnym. Wbrew obiegowej opinii, w której się mówi, że nauczyciele to więcej czasu mają wolnego niż pracują, jest nieprawda. Moja mama akurat jest emerytowaną nauczycielką, wiem, ile tak naprawdę czasu poza szkołą nauczyciele poświęcają właśnie na przygotowanie różnych materiałów edukacyjnych, na kolejne zajęcia, sprawdzanie prac domowych, kartkówek czy sprawdzianów, więc to nie jest taka praca tylko, że te 45 minut, tam 6 godzin i po pracy. To ja się z tym akurat twierdzeniem nie zgodzę. Wiem, że to jest duży nakład czasu pracy, a też wiemy, że no też młodzież się zmienia, uczniowie się zmieniają, więc też przed nauczycielami nowe wyzwania, a myślę, że ci młodzi nauczyciele też w pewien sposób rozumieją te nowe pokolenia, więc ja jestem gorącym zwolennikiem, żeby tutaj ci młodzi nauczyciele u nas mieli szansę w Ostrołęce się też rozwijać.
Warto dodać, że ci młodzi nauczyciele, tak jak Pan wspomniał, są bardzo kreatywni i bardzo często nagradzani na forum ogólnopolskim. Także warto dać im szansę.
Dokładnie tak.
Kolejne takie zagadnienie, które jakby taki sygnał, który do nas napływa, jest taki, że rodzice narzekali, że muszą dostarczać do szkół ryzy papieru. Czy nasze placówki są aż tak biedne, że nie mogą zapewnić dzieciom papieru? Czy Pan będzie z tym walczył, jakoś się z tym upora?
Powiem, panie redaktor, tak. Myślę, że ten problem mamy już za sobą. Dyrektorzy szkół mają zaplanowane w budżetach środki właśnie na zakup takiego papieru ksero. I też uczuliłem dyrektorów, jeżeli będą rozmawiali na początku roku z nauczycielami, żeby po prostu tego papieru już od uczniów nie brać. Jeżeli takie zapotrzebowanie będzie, śmiało zgłaszać do Wydziału Oświaty u nas w Urzędzie Miasta i my ten papier zapewnimy. Nie chcemy, aby ten temat już gdzieś krążył tutaj w eterze i uważam, że temat jest zamknięty.
Dobrze, a kolejny punkt, który też nas interesuje, to siatka zajęć. Siatka jest układana wedle potrzeb i możliwości czasami. Bywa, że dzieci bardzo długo muszą zostawać na zajęciach lekcyjnych, uczą się do późna, do późnych godzin popołudniowych. Czy będzie to taka przykra konieczność i w tym roku szkolnym, czy uda się jakoś inaczej stworzyć tę siatkę?
To znaczy, ja osobiście chciałbym, żeby te zajęcia kończyły się wcześniej, natomiast no, to jest tak naprawdę rzecz od nas niezależna, albowiem no, na tym poziomie ministerialnym mamy ramowe plany nauczania, które określają ilość godzin w tygodniu w poszczególnych kategoriach tutaj szkół. No i jeżeli chodzi o szkoły ponadpodstawowe chociażby, Jest to powyżej 30 godzin, średnio 32 godziny tygodniowo, natomiast w technikach jest to 34 godziny, więc no tutaj te ramy narzuca ministerstwo na tutaj organy prowadzące. W związku z tym no my nie możemy za bardzo ingerować w zakresie ilości tych godzin. Oczywiście też bierzemy pod uwagę no, możliwości lokalowe, jakie mamy w naszym mieście. No, staramy się tutaj jak najmniej, żeby ta dwuzmianowość była, no jednak też są szkoły, gdzie tych uczniów jest bardzo dużo, no i niestety nie jesteśmy w stanie tutaj tak przygotować tego systemu funkcjonowania, żeby te dzieci kończyły wcześniej. Nawet przy założeniu, jak mamy te szkoły średnie, jak uczeń ma 8 lekcji w ciągu dnia, przychodzi na 8, czyli tak naprawdę no do tej 16, ale ja analizując rozkład tych zajęć, no to tak 16:30 to są zazwyczaj już ten czas, kiedy te uczniowie kończą te zajęcia, więc ja pamiętam, że jak ja chodziłem do szkoły średniej, to uczyliśmy się do 18:15, więc na pewno ten czas uległ troszeczkę skróceniu, ale tak jak powiedziałem, mamy tutaj wytyczne ministerstwa, no, które musimy realizować. Ja osobiście wolałbym, żeby ci uczniowie kończyli wcześniej, bo wtedy oczywiście mają czas na realizację swoich jakichś pasji dodatkowych i zajęć, bo też niejednokrotnie jest tak, że spędzają długo czas w szkole, później zajęcia dodatkowe, korepetycje. Jak już wrócą o tej 20 do domu, to już tak naprawdę ani nie mają czasu dla siebie, żeby odpocząć, czy też jakieś własne zainteresowania realizować.
Wspomniał Pan już wcześniej troszkę o remontach i o to chciałabym zapytać, czy te warunki lokalowe, i o tych warunkach lokalowych też Pan troszeczkę wspomniał, ale chciałabym dopytać, czy planowane są jeszcze jakieś poważne remonty w placówkach naszych edukacyjnych i czy na jakim etapie są tak plany budowy nowych placówek?
To tutaj zmieniliśmy trochę podejście do kwestii remontów placówek oświatowych. Mogę powiedzieć, że ta kwestia to są lata zaniedbań, których no, skutki teraz odczuwamy. Ja tutaj wspólnie z panią wiceprezydent rozmawialiśmy i zaproponowałem, aby w budżecie na kolejne lata została po prostu wydzielona pewna kwota na właśnie te remonty. Tych remontów jest bardzo dużo. Ja podczas spotkań z dyrektorami w okresie wakacyjnym i w czerwcu poprosiłem dyrektorów o przygotowanie listy tak jakby najbardziej priorytetowych rzeczy, remontowych, które trzeba zrobić. No, do marginesie mogę powiedzieć, że dyrektorzy przez te ostatnie kilkanaście lat no, próbowali w jakiś sposób racjonalny gospodarować swoim budżetem. No i też część rzeczy robili w ramach tych środków, które zostały przyznane. Niemniej jednak no, nie były to kwoty wystarczające. Więc mamy taką mapę drogową już z tymi wszystkimi potrzebami ostrołęckich szkół. Rozpisaliśmy je na lata. Część, mam nadzieję, że uda nam się zrealizować ze środków zewnętrznych.
o czym za chwilę powiem. Natomiast no, chcemy te zaniedbania wyprostować, tak jak tu wspomniałem chociażby o SP1, gdzie no, ten remont był bardzo dawno. W głównej mierze te potrzeby związane są właśnie z remontami sal gimnastycznych i poszczególnych sal lekcyjnych, ale tak jak powiedziałem, mamy taki plan, taką mapę drogową i ja chcę w perspektywie 3 lat te wszystkie najważniejsze remonty w ostrołęckich szkołach już zrobić, żeby ten komfort jednak uczniów był inny. No i też podniesienie konkurencyjności szkół, nie oszukujmy się, w dobie niżu demograficznego podniesienie konkurencyjności szkół jest bardzo ważne i tutaj mogę zasygnalizować, że w chwili obecnej pracujemy nad wnioskami w ramach funduszów europejskich dla Mazowsza, działanie 5.1 i działanie 5.3. Pierwsze działanie dotyczy szeroko rozumianych remontów mających na celu dostosowanie szkół do potrzeb dzieci z specjalnymi potrzebami, ale jest to dość szerokie pojęcie, więc specjalne potrzeby to zarówno niepełnosprawność, ale również osiągnięcia naukowe czy sportowe, więc jest to dość szeroka nazwa, więc tak naprawdę wszystkie szkoły pracują nad teraz właśnie w chwili obecnej nad przygotowaniem dokumentacji. Tu jest 7 milionów do wzięcia, jak to się mówi kolokwialnie, więc też terminy nas troszeczkę gonią, ale mamy nadzieję, że uda nam się z wszystkimi dokumentami zdążyć. Drugi też bardzo ważny projekt dla szkół zawodowych, wyposażenie pracowni zawodowych w takie z prawdziwego zdarzenia i tutaj wszystkie szkoły zawodowe z Ostrołęki również przez miasto składają ten wniosek, bo no też, jak ja powiedziałem, podniesienie konkurencyjności jakości kształcenia wpływa na to, że tych uczniów jest więcej w ostrołęckich szkołach, więc są to te dwa projekty. Jeszcze jest jeden projekt dla nas ważny, dotyczący podniesienia też komfortu pracy, czyli termomodernizacja. Tutaj składamy wniosek na termomodernizację dla 3 liceów ogólnokształcących. Wiadomo, że pierwsze liceum jest pod ścisłą ochroną, to znaczy tutaj nadzorem konserwatora, ale też tutaj wypracowaliśmy wspólne stanowisko, więc jeżeli uda nam się pozyskać te dofinansowanie, to 3 licea ostrołęckie nabiorą nowego wizerunku. Jeżeli chodzi o budowę nowych jednostek, to na pewno, o czym już pewnie Państwo wiecie, pozyskaliśmy pieniądze na budowę drugiego żłobka w Ostrołęce. Żłobek ten ma powstać na terenie obecnego przedszkola miejskiego numer 10 przy ulicy Mazowieckiej. Jutro też mam akurat spotkanie zarówno z dyrekcją i nauczycielami tego przedszkola, bo też oczywiście już w przestrzeni publicznej pojawiły się nieprawdziwe informacje dotyczące zwolnień.
Pragnę tutaj uspokoić, że cała kadra, bo też trzeba pamiętać, że to miejsce będzie przeznaczone pod żłobek i planujemy przenieść przedszkole miejskie numer 10 do szkoły podstawowej numer 6, bo też wiemy, że w chwili obecnej liczba oddziałów w tej placówce spada, a chcemy zagospodarować właśnie parter na potrzeby przedszkola miejskiego numer 10. No też pragnąłbym tutaj zaznaczyć, że przedszkole miejskie numer 10 i 16 są to przedszkola, które powstawały pod koniec lat 70. i na początku lat 80., więc no i powiedzmy koncepcja konstrukcyjna tych budynków no już jest na tyle wyeksploatowana, bo są to tak naprawdę budynki, jak to się kolokwialnie mówi, z kartonu. Większy deszcz, większe opady śniegu no powodują tym, że mamy różnego rodzaju awarie w tych placówkach, więc myślę, że przeniesienie dzieci z przedszkola miejskiego numer 10 właśnie do SP numer 6 no poprawi komfort zarówno zajęć, jak i tutaj nauki dla tych najmniejszych mieszkańców naszego miasta. I drugą ważną inwestycją, którą kontynuujemy, która koncepcyjnie została już przygotowana przez poprzedniego prezydenta, był również przetarg, ale on nie został rozstrzygnięty. Budowa przedszkola na ulicy Blachnickiego w Ostrołęce. Jest to bardzo potrzebna inwestycja, biorąc pod uwagę dynamiczny rozwój osiedla centrum, też miejsca, gdzie w głównej mierze mieszkają młode małżeństwa, czy też rodzice z dziećmi. I chcemy jeszcze w tym roku ogłosić ponownie przetarg na budowę tego przedszkola i liczymy, że w przyszłym roku z tą inwestycją też ruszymy. Więc to są te najważniejsze inwestycje. No oprócz tego czekają nas też poważne wyzwania remontowe, chociażby w Zespole Szkół Zawodowych numer 4, gdzie ta klatka schodowa, jak się wchodzi do budynku, no już jest w fatalnym stanie, więc też w przyszłym roku będziemy chcieli już generalny, poważny remont tego zrobić.
Dopytując o przedszkole miejskie numer 10, rozumiem, że w ramach tej inwestycji to przedszkole będzie zburzone i tam powstanie zupełnie nowy budynek.
Tak jest, pani redaktor. Tak jakby w obrysie konstrukcyjnym powstanie właśnie nowoczesny żłobek. Ten budynek zostanie rozebrany również z fundamentami i w tym miejscu powstaje zupełnie nowy, już też trwają prace koncepcyjne. Jesteśmy po konsultacjach ze żłobkiem, z panią dyrektor ze żłobka miejskiego numer 1, jak również z pracownikami kuchni, no bo chcemy też, żeby ten nowy żłobek, który powstanie, no był funkcjonalny, tak, żebyśmy też brali pod uwagę tutaj sugestie dotychczasowej pracy żłobka, więc no będzie to, myślę, że jeden z najnowocześniejszych, najładniejszych budynków w naszym mieście. Jeden pewnie z kilku, które gdzieś tam planujemy w przyszłości budować w różnym aspekcie, ale myślę, że to będzie taki bardzo nowoczesny budynek na miarę XXI wieku.
Świetnie. Widzę, że planów jest sporo, ale czy dostrzega Pan jeszcze w oświacie, w zakresie edukacji czy placówek oświatowych jakieś takie problemy, bolączki, z którymi trzeba się jeszcze zmagać, a z którymi chce Pan walczyć?
To znaczy, powiem tak, zawsze, czy to w oświacie, czy w innych obszarze funkcjonowania miasta znajdują się potrzeby i problemy, które należy rozwiązać. Na pewno dla mnie najważniejsze, tak jak wspomniałem, w pierwszej kolejności jest szeroki remont tych szkół i też doposażenie. Wiem, że są problemy z doposażeniem chociażby przedszkoli w zakresie zabawek. Bardzo ważnym aspektem, którego też no, myślę, że brakuje, mogło być tego więcej, są sale integracji sensorycznej, więc są to takie dodatkowe elementy, które wpływają na jakość kształcenia i też na jakość rozwoju dzieci, więc to są takie te elementy bardzo ważne. Na pewno tym takim problemem, z którym będziemy się borykać, jest kwestia no, też niżu demograficznego, coraz mniejszej liczby uczniów w szkołach, zmniejszania się liczby oddziałów, ale tutaj też my z panią wiceprezydent, jak również z Wydziałem Oświaty, no, pracujemy nad tym, aby ten proces niżu demograficznego, który zachodzi, też w jakiś sposób przychodził dość łagodnie w stosunku do nauczycieli. Chcemy także też nie dopuścić do sytuacji, w której no, musielibyśmy zwalniać nauczycieli, więc ten proces niżu też ma na to wpływ. Zachodzi on powoli, więc też staramy się dostosowywać tutaj te możliwości w zakresie zapewnienia zatrudnienia nauczycielom. Tak jak wspomniałem, no ten rok w szkołach średnich jest dość specyficzny z uwagi na to lukę. Niemniej jednak tutaj mogę powiedzieć, że wszystkim nauczycielom udało się zagwarantować pracę na ten właśnie rok szkolny.
Teraz wystąpię troszeczkę w imieniu może uczniów i nauczycieli. Czy miasto przewiduje jakieś gratyfikacje dla nauczycieli, dla uczniów za ich osiągnięcia w tym roku szkolnym?
Myślę, że tak, jak co roku to już w naszym mieście stało się tradycją i myślę, że tą tradycję, znaczy myślę, jestem przekonany, będziemy dalej kontynuować. Jest oczywiście samorządowa gala uczniowska, czyli jak co roku, w tym roku siódma, będziemy doceniać najzdolniejszych uczniów w naszym mieście, zarówno tych w zakresie osiągniętych wyników w nauce, jak również w zakresie naukowym, czy też sportowym, bo myślę, że jest to takie docenienie tej ciężkiej pracy uczniów, którzy przez cały rok szkolny pracują nad właśnie tymi swoimi osiągnięciami. Wymaga też od nich dużo pracy, więc ja uważam, że takie promowanie najzdolniejszych uczniów w naszym mieście jest bardzo ważne i ta gala samorządu, uczniowska gala samorządowa również w tym roku się odbędzie. Miałem ostatnio do podpisania dość pokaźną kupę listów gratulacyjnych, w związku z tym też te nagrody będą dla uczniów kontynuowane i przyznawane. Jeżeli chodzi o gratyfikację dla nauczycieli, tutaj również Jak co roku będziemy kontynuować. Mamy tutaj uchwałę Rady Miasta, która precyzuje nam możliwości gratyfikacji nauczycieli. Planujemy również przeprowadzenie drugiej edycji takiego programu innowacji w oświacie, gdzie właśnie nauczyciele przygotowali taki autorski program nauczania i później komisja ten autorski program będzie oceniała i też tutaj będzie można uzyskać nagrody nawet do 2000 zł. Ja oczywiście też, jeżeli środki finansowe nam pozwolą w przyszłym roku, jeżeli takie wolne środki się pojawią tutaj w tej sferze oświatowej, to na pewno będę się starał jeszcze bardziej doceniać nauczycieli, którzy wykonują swoją pracę i też nie wykluczam, że dodatkowe gratyfikacje dla takich nauczycieli się znajdą.
Panie prezydencie, jesteśmy niemalże w przededniu rozpoczęcia nowego roku szkolnego. Czy ma pan jakieś słowo do uczniów, do nauczycieli, do dyrekcji, do rodziców?
No przede wszystkim, tak jak już pani redaktor wspomniała, kończą się wakacje, przed nami kolejny rok szkolny, więc uczniom przede wszystkim życzę samych sukcesów, osiągania swoich jakichś tam pragnień, marzeń, zamierzeń edukacyjnych czy też sportowych, bo na pewno takie są, bo można powiedzieć, że Ostrołęka zarówno edukacją i tym sportem stoi bardzo dobrze. Świadczą o tym chociażby ostatnie sukcesy uczniów z ostrołęckich szkół. Nauczycielom przede wszystkim życzę, aby mieli to satysfakcję z niełatwej pracy, nie ma co oszukiwać. I nie każde osiągnięcie ucznia będzie też ich osobistym sukcesem, bo na pewno swoją ciężką pracą i poświęceniem czasu, czasami też nie tylko w szkole, no sprawiają, że ta jakość kształcenia rośnie. A rodzicom przede wszystkim życzę dumy ze swoich dzieci, z ich sukcesów, osiągnięć, aby właśnie ten nowy rok szkolny był dla nich takim czasem, kiedy po raz kolejny albo po raz pierwszy będą dumni ze swoich dzieci, z ich osiągnięć we wszelkich tutaj sferach szkolnych.
My też trzymamy kciuki za ostrołęcką oświatę. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze.